W zeszłym tygodniu byłam świadkiem czegoś fascynującego podczas gali charytatywnej w hotelu Bristol w Warszawie. Kobieta weszła do sali ubrana w prostą czarną sukienkę, bez ostentacyjnych logo, bez krzyczącego biżuterii, nic co mówiłoby spójrzcie na mnie. Jednak w ciągu dwudziestu minut była otoczona przez prezesów zarządów, dyplomatów i żony z wyższych sfer towarzyskich, wszyscy wisiał na każdym jej słowie. Ciekawostką było to, że nie była najbogatszą kobietą tego wieczoru, ani najbardziej znaną, ale rozumiała coś, co większość kobiet całkowicie przegapia. Sekret nie leżał w tym, co mówiła, ale w tym, jak sprawiała, że inni czuli się podczas rozmowy z nią. I to, drogie panie, jest różnicą między kobietami, które wspinają się po drabinie społecznej robiąc hałas, a tymi, które wznoszą się tworząc ciszę, taki rodzaj ciszy, która nakazuje uwagę. Jeśli jesteś kobietą, która chce nauczyć się etykiety i dobrych manier kobiety z wyższej klasy w lekki i zabawny sposób, koniecznie zapisz się na kanał Lukratywna Elegancja, aktywuj dzwonek i zostaw polubienie. Jesteś dokładnie tam, gdzie musisz być. Długa gra networkingu elity badania pokazują, że kobiety, które mają wewnętrzny krąg zdominowany przez zaufane sojuszniczki, mogą osiągnąć pozycje przywódcze, które są dwa i pół raza wyższe pod względem autorytetu i wynagrodzenia niż ich koleżanki, którym brakuje tej kombinacji. Kobiety z elity grają w długą grę, jeśli chodzi o budowanie relacji. Rozumieją, że dzisiejsza rozmowa może prowadzić do jutrzejszej możliwości, ale tylko jeśli podejdą do każdej interakcji z prawdziwym zainteresowaniem, zamiast natychmiastowych oczekiwań. Prowadzą szczegółowe mentalne notatki o ludziach, których spotykają, nie tylko ich zawodowe osiągnięcia, ale ich osobiste zainteresowania, sytuacje rodzinne i długoterminowe cele. Sześć miesięcy później, gdy widzą artykuł o czymś, co ta osoba wspomniała jako swoją pasję, wysyłają go wraz z krótką notką. Te małe gesty kumulują się w czasie, tworząc głębokie, trwałe relacje, które przewyższają transakcyjny networking. Ukryty język kobiet z elity. Istnieje powód, dla którego wyższe klasy pragną prawdziwych połączeń i rozmów, zamiast wylewnych komplementów lub nadmiernej pochlebności. Kiedy zaczęłam studiować wzorce zachowań kobiet, które naturalnie poruszają się w kręgach elity, odkryłam, że ich umiejętności konwersacyjne podążają za zupełnie innym podręcznikiem niż to, czego uczą większość książek o etykiecie. Pierwszym sekretem jest to, co nazywam strategicznym słuchaniem. Jako eleganckie kobiety musimy nauczyć się być elokwentne i mówić wymownie, ale nasza zdolność do wyrażania się w wyrafinowany sposób znacznie wpływa na wrażenie, jakie zostawiamy na innych. Ale oto, gdzie większość kobiet się myli. Myślą, że słuchanie oznacza czekanie na swoją kolej do mówienia. Kobiety z elity słuchają, aby zbierać informacje. Słuchają wzorców, tego, co nie jest mówione, możliwości połączenia kropek, które inni przegapiają. Nauczyłam się tej lekcji w trudny sposób podczas moich dni nauczania uniwersyteckiego. Byłam na kolacji wydziału, przekonana, że imponowanie wszystkim moją wiedzą podniesie mój status.
Zdominowałam każdą rozmowę, podzieliłam się każdym spostrzeżeniem, poprawiłam każde nieporozumienie. Pod koniec wieczoru byłam intelektualnie wyższa i społecznie niewidzialna. Żona szefa wydziału jednak powiedziała być może pięćdziesiąt słów przez cały wieczór, ale każda osoba przy tym stole ją pamiętała. Zadała każdej osobie przemyślaną pytanie, które sprawiło, że czuli się jak najbardziej interesująca osoba w pomieszczeniu. Sztuka strategicznej ciszy kobiety z wyższej klasy rozumieją, że bycie uważną na tych wokół siebie, słuchanie i odpowiadanie bez przerywania rozmów to fundamentalna etykieta damy. Ale strategiczna cisza idzie głębiej niż podstawowe maniery. Chodzi o zrozumienie dynamiki władzy w każdym pomieszczeniu i odpowiednie pozycjonowanie się. Kobiety z elity opanowują to, co eksperci od rozmów nazywają pauzą. Kiedy ktoś składa oświadczenie, zamiast natychmiast odpowiadać, robią pauzę na dwie do trzech sekund. Ta krótka cisza robi trzy rzeczy. Pokazuje, że poważnie rozważają to, co zostało powiedziane, tworzy przestrzeń dla mówiącego do elaboracji, jeśli się na to zdecyduje, i sygnalizuje, że nie czują potrzeby wypełniania każdego momentu własnym głosem. Obserwowałam tę technikę w akcji podczas prywatnej degustacji win w regionie lubuskim. Przedsiębiorca technologiczny wyjaśniał swoje najnowsze przedsięwzięcie małej grupie. Większość kobiet w kręgu kiwała entuzjastycznie, oferując natychmiastowe pochwały. Ale była jedna kobieta, która po prostu lekko przechyliła głowę, utrzymała kontakt wzrokowy i po tym jak skończył, zrobiła pauzę przed powiedzeniem: to brzmi, jakby rozwiązywało problem, o którym nie wiedziałam, że go mam. Jak zidentyfikowałeś tę lukę? Jej pytanie było tak przemyślane, tak precyzyjnie skalibrowane, że przedsiębiorca spędził następne piętnaście minut, zasadniczo dając jej prywatną konsultację, podczas gdy wszyscy inni zniknęli w tle. Kody rozmowy wyższej klasy zamożni ludzie często mają bardzo dobrą wiedzę o polityce, sprawach międzynarodowych, biznesie, walucie, wykwintnej kuchni, winie i alkoholu, samochodach, podróżach, sztuce, teatrze i operze. Ale posiadanie wiedzy o tych tematach nie wystarcza. Kobiety z elity wiedzą, jak wprowadzać te tematy bez okazywania się. Używają tego, co nazywam mostami konwersacyjnymi, frazy, które pozwalają im pokazać wiedzę, zachowując jednocześnie skupienie na drugiej osobie. Zamiast mówić „właśnie wróciłam z Biennale w Wenecji”, mogą powiedzieć „właśnie czytałam o tym, jak sztuka współczesna odzwierciedla nasz obecny klimat polityczny”. Czy zauważyłaś ten trend również w swojej branży? Wiedza jest tam, ale jest pozycjonowana jako platforma startowa dla drugiej osoby do dzielenia się swoją ekspertyzą. Najbardziej wyrafinowane kobiety opanowują również sztukę świadomej ciekawości. Zadają przemyślane pytania, uważnie słuchają i oferują wyważone obserwacje zamiast wylewnych komplementów. Mogą powiedzieć: fascynuje mnie, jak różne branże adaptują się do wymagań zrównoważonego rozwoju. Jakie zmiany zauważyłaś w swojej dziedzinie?
To podejście pokazuje, że są poinformowane o szerszych trendach, jednocześnie zapraszając drugą osobę do bycia ekspertem w swojej konkretnej domenie. Moc słownej powściągliwości. Eleganckie kobiety powinny unikać złośliwego gadania i plotek, które mogą zaszkodzić reputacji lub przyjaźniom. Kiedy mówią o innych, pozostają po pozytywnej stronie spektrum, ale słowna powściągliwość wykracza poza unikanie plotek. Kobiety z elity rozumieją, że każde słowo niesie wagę i wybierają swój język z precyzją chirurga. Nigdy nie używają niepotrzebnie wzmacniaczy. Zamiast powiedzieć, to jest absolutnie niesamowite, mogą powiedzieć, to jest niezwykłe. Zamiast jestem totalnie obsesyjnie zakochana w tej restauracji, mówią, jestem głęboko pod wrażeniem ich podejścia. Różnica jest subtelna, ale znacząca. Jedno brzmi jak nastoletni entuzjazm, drugie jak wyrafinowana aprecjacja. Tworzenie magnetycznych rozmów kobiety z elity opanowały sztukę sprawiania, że inni czują się wyjątkowo w ich obecności. Wiedzą, jak wypolerować swoje umiejętności interpersonalne, aby podnieść swoje interakcje z urokiem i wyrafinowaniem. To nie chodzi o pochlebstwa czy manipulacje. To o prawdziwą ciekawość i inteligencję emocjonalną. Zadają to, co nazywam pytaniami głębi. Zapytania, które wykraczają poza powierzchowne small talk. Zamiast jak była twoja podróż, pytają, co najbardziej cię zaskoczyło w tamtejszej kulturze. Zamiast jak idą interesy, pytają, jaki trend obserwujesz, który inni mogą przegapić. Te pytania pokazują, że są zdolne do angażowania się na głębszym poziomie i że widzą drugą osobę jako coś więcej niż tylko okazję do networkingu. Pamiętam uczestnictwo w gali fundraisingowej w Muzeum Narodowym w Krakowie, gdzie obserwowałam dziedziczkę nieruchomości pracującą w pomieszczeniu. Spędziła dokładnie siedem minut z każdą osobą, ale podczas tych siedmiu minut sprawiła, że każda osoba czuła się jak najbardziej fascynująca osoba na wydarzeniu. Jej sekretem było to, że przyszła przygotowana z przemyślanym pytaniem dostosowanym do każdej osoby na podstawie swoich badań. Dla dyrektora muzeum zapytała o najbardziej nieoczekiwane odkrycie podczas renowacji. Dla radnej miejskiej zapytała o najbardziej nagradzający aspekt służby publicznej. Każda rozmowa czuła się osobista i znacząca, choć była wyraźnie strategiczna. Etykieta intelektualnych rozmów, według badań Harvard, Stanford i Fundacji Carnegie, osiemdziesiąt pięć procent sukcesu zawodowego pochodzi z ustanowienia dobrze rozwiniętych umiejętności społecznych, pozostawiając tylko piętnaście procent na umiejętności techniczne. Kobiety z elity rozumieją, że intelektualne rozmowy nie chodzą o udowadnianie, jak inteligentna jesteś, ale o tworzenie współpracujących wymian idei. Używają tego, co nazywam metodą wkładu. Zamiast dominować dyskusję swoją wiedzą, wnoszą wnikliwe obserwacje lub pytanie, które podnosi całą rozmowę.
Na przykład podczas dyskusji o polityce ekonomicznej, zamiast recytować statystyki, mogą powiedzieć: wydaje się, że widzimy fascynujące napięcie między innowacją a regulacją. Jak myślisz, że to się rozwija w Twoim doświadczeniu? To pozycjonuje je jako przemyślane współtwórczynie zamiast wszechwiedzących wykładowczyń. Najbardziej wyrafinowane kobiety wiedzą również, kiedy ujawnić swoją ekspertyzę, a kiedy ją ukryć. Na nieformalnej kolacji mogą umniejszać swój M B A z szkoły głównej handlowej. Na konferencji biznesowej mogą subtelnie wspomnieć o swoich pozycjach w radach nadzorczych. Kluczem jest czytanie pomieszczenia i rozumienie, jaki poziom autorytetu jest odpowiedni dla każdej sytuacji. Społeczna waluta dyskrecji wyższa klasa jest świadoma tego, co jest dzielone i jak jest prezentowane, szczególnie na platformach publicznych, i utrzymują prywatność i dyskrecję w swoich interakcjach. Kobiety z elity rozumieją, że dyskrecja sama w sobie jest formą waluty w high society. Zdolność do zachowywania zaufania, wiedzenia, kiedy nie mówić i chronienia prywatności innych czyni je nieocenionymi sojuszniczkami. Nigdy nie powtarzają osobistych informacji dzielonych w zaufaniu, nie uprawiają nieodpowiedniego name droppingu i chronią reputację innych, nawet gdy te osoby nie są obecne. To zachowanie tworzy reputację wiarygodności, która staje się ich kapitałem społecznym. Ludzie dzielą się z nimi więcej, ponieważ wiedzą, że ich sekrety są bezpieczne, co daje im dostęp do lepszych informacji i silniejszych relacji. Opanowywanie wyjścia. Jednym z najbardziej pomijanych aspektów elitarnej konwersacji jest wiedzenie, jak elegancko kończyć interakcję. Kobiety z wyższej klasy rozumieją timing i wiedzą, kiedy rozmowy powinny naturalnie się zakończyć. Nigdy nie przedłużają pobytu w rozmowie i zawsze zostawiają innych pragnących więcej, zamiast czujących się wyczerpanymi. Eleganckie wyjście obejmuje trzy elementy. Uznanie, to była taka przyjemność poznać Twoją pracę w zrównoważonej architekturze. Połączenie, definitywnie pomyślę o tym, co powiedziałaś o innowacji w branży, i łaskawe odejście. Obiecałam sobie, że będę rozmawiać z dyrektorem fundacji dziś wieczorem, ale mam nadzieję, że będziemy mieć szansę kontynuować tę rozmowę wkrótce. To podejście pozostawia drugą osobę z pozytywnym wrażeniem i tworzy oczekiwanie na przyszłe interakcje. Pokazuje również szacunek zarówno dla ich czasu, jak i społecznej dynamiki wydarzenia. Kobiety z elity rozumieją, że każda rozmowa jest inwestycją w ich reputację i relacje. Podchodzą do każdej interakcji z przygotowaniem, obecnością i celem. Słuchają więcej niż mówią, zadają lepsze pytania niż odpowiadają i zostawiają innych czującymi się podniesionymi zamiast pomniejszonymi. Sekret nie polega na znaniu odpowiednich ludzi czy mówieniu odpowiednich rzeczy. Chodzi o stanie się typem osoby, którą inni chcą poznać. Kimś, kto sprawia, że czują się wysłuchani, docenieni i intelektualnie stymulowani. Kiedy opanujesz te kody konwersacyjne, nie tylko robisz networking, budujesz fundament dla trwałego wpływu i prawdziwego połączenia. Jeśli chcesz kontynuować naukę o tym, jak mieć edukację kobiety z wyższej klasy i nauczyć się etykiety i dobrych manier w lekki i zabawny sposób, koniecznie zapisz się na kanał Lukratywna Elegancja i zostaw polubienie.
Dziś nauczyłyśmy się, że prawdziwa elegancja w rozmowie pochodzi z sprawiania, że inni błyszczą zamiast przyćmiewania innych, że strategiczna cisza mówi głośniej niż ciągłe gadanie i że najpotężniejsze kobiety to te, które podnoszą wszystkich wokół siebie. Rozmowa tworzy połączenie. Skomentuj poniżej, jeśli podobał Ci się ten film.